Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie witamy na konferencji prasowej poświęconej inauguracji projektu dotyczącego tak naprawdę aktywizacji osób. Osób, o których za chwilę powiemy. Natomiast znajdujemy się w pomieszczeniu, które mogliśmy poddać rewitalizacji dzięki projektowi i środkom pozyskanym z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego. Zarówno pomieszczenie Centrum Aktywności Lokalnej, w którym się znajdujemy, jak i otoczenie tego budynku, a więc park, zostały przygotowane, przywrócone, zostały im nadane nowe funkcje i stąd też mają służyć między innymi takim działaniom, o których za chwileczkę powiemy. Nie byłoby tego wszystkiego, gdyby nie wypracowany wspólnie z mieszkańcami metodą partycypacji, a więc rozmowy z mieszkańcami przy ich aktywnym udziale, przy udziale Forum Rewitalizacji, które powołaliśmy w mieście, i dzięki temu powstał plan rewitalizacji, tak dokładnie nazywa się program rewitalizacji naszego miasta Krosna. Program ten głównie dotyczy i ta rewitalizacja koncentruje się na działaniach społecznych, a więc infrastruktura, którą mieliśmy okazję dostosować, ma służyć działaniom społecznym. Działaniom nakierowanym na aktywizację osób potrzebujących, która prowadzi do włączenia na rynek pracy. I o tym właśnie będzie ten główny punkt dzisiejszej konferencji prasowej. Działaniom poświęconym edukacji oraz działaniom kulturalnym i integracyjnym. Już od przyszłego tygodnia w tym miejscu rozpocznie działalność Centrum Aktywności Lokalnej w formie instytucjonalnej. To oznacza, że Regionalne Centrum Kultur Pogranicza będzie operatorem, a więc będą tutaj pracownicy centrum, animatorzy, których zadaniem będzie ożywienie tego miejsca, otwarcie na potrzeby społeczne i prowadzenie działań zarówno tych cyklicznych, jak i tych, które będą wynikać z potrzeb mieszkańców dzielnicy Polanka, ale i mieszkańców miasta Krosna. Dzisiaj mam przyjemność zaprezentować i przedstawić osoby zarządzające firmą Stawil. Firma Stawil Wpisała się w nasze działania rewitalizacyjne. Bardzo się z tego powodu cieszymy, dlatego że celem tych działań jest wsparcie osób potrzebujących, bezrobotnych, ale i nie tylko, bo tych kryteriów jest więcej. Za chwileczkę oddam głos przedstawicielowi firmy, panu dyrektorowi, który opowie o szczegółach właśnie tej działalności, która będzie w tym miejscu prowadzona, bo szkolenia dla tych osób, spotkania, które będą, założenie jest takie, że ta infrastruktura, którą zrewitalizowaliśmy ze środków publicznych, ze środków unijnych przy wkładzie miasta, ma służyć tego typu działaniom, ma służyć mieszkańcom naszego miasta Krosna, a szerzej MOF-u. Także ja bardzo się cieszę, że ten projekt uzyskał dofinansowanie z Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Dzięki temu kilkadziesiąt osób, mieszkańców naszego miasta, mieszkańców Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego Krosno, będzie mogło przy wsparciu finansowym istotnym, bo jest to atrakcyjne wsparcie, rozpocząć działalność. Liczymy również na to, że te firmy będą zarejestrowane w Krośnie, to w przestrzeni naszego miasta będą prowadzić działalność. Oddaję głos przedstawicielowi firmy Stawi.
Dzień dobry Państwu. Na wstępie chciałbym również bardzo serdecznie podziękować panu prezydentowi za dotychczasową współpracę i zaangażowanie w podjęcie działań, których celem jest dzisiejsza konferencja. Chciałbym też powiedzieć, że bardzo się cieszymy, że realizując nasz projekt otrzymany właśnie dzięki wsparciu funduszy unijnych, możemy być częścią szerokich założeń, jakie są zawarte w programie rewitalizacyjnym miasta Krosno. Jeżeli chodzi o sam projekt, zakłada on utworzenie 90 nowych działalności gospodarczych. Projekt skierowany jest do osób zamieszkujących na terenie
Może przesuń się bardziej w tą stronę.
miasta Krosno. Dla osób, które w chwili składania formularzy rekrutacyjnych ukończyły 30 lat oraz są osobami biernymi lub bezrobotnymi. Dodatkowo każda z tych osób powinna spełnić co najmniej jeden z warunków, które zostały uwzględnione w projekcie. Są to warunki takie jak bycie kobietą lub bycie osobą powyżej 50 roku życia, bycie osobą o niskich kwalifikacjach, to znaczy posiadanie wykształcenia co najwyżej średniego, oraz osobą długotrwale bezrobotną, to znaczy niepracującą przez okres co najmniej 12 miesięcy.
Projekt, który realizujemy, zakłada atrakcyjne formy wsparcia w postaci wsparcia szkoleniowego z zakresu podstaw przedsiębiorczości oraz prowadzenia działalności gospodarczej, w tym aspekty finansowe, wsparcia finansowego, które będzie realizowane w łącznej kwocie ponad 54 tysięcy złotych netto. Wsparcie to będzie realizowane w oparciu o dwie formy. Pierwsza forma jest to jednorazowa dotacja wypłacana w formie stawki jednostkowej w kwocie 23 050 zł netto. Będzie to kwota, która może być przeznaczona na wydatkowanie na środki trwałe oraz inne potrzeby niezbędne do uruchomienia i założenia nowej działalności gospodarczej, a następnie przez okres 12-miesięczny wypłacana kwota w maksymalnej wartości 2600 zł na koszty niezbędne z tytułu prowadzonej działalności gospodarczej. Wszystkich zainteresowanych chciałbym poinformować, że aktualnie trwa pierwszy nabór w ramach pierwszej edycji rekrutacji. Nabór ten będzie trwał do 6 marca i bardzo serdecznie zachęcamy do udziału w projekcie i skorzystania z tej atrakcyjnej formy wsparcia lub do kontaktu celem pozyskania bardziej szczegółowych informacji. Z mojej strony bardzo serdecznie zachęcam do udziału w projekcie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, tu w Centrum Aktywności Lokalnej już od wtorku będzie działał punkt informacyjny, a więc osoba, która w ramach Centrum Aktywności Lokalnej będzie tutaj prowadziła zajęcia, będzie również udzielała tych wstępnych informacji na temat wymogów, które są zdefiniowane właśnie w projekcie, o którym przed chwilką była mowa. A więc na miejscu tutaj mieszkańcy naszego miasta będą mogli zasięgnąć tych informacji wstępnych, poznać warunki, tak naprawdę zweryfikować te wszystkie warunki projektowe i oczywiście jeżeli okaże się, że ta osoba może aplikować o te środki, następnie zostanie udzielona informacja, gdzie te dokumenty składać. Firma Stawil jest firmą zlokalizowaną w Rzeszowie, mającą siedzibę, natomiast będziemy tutaj wszystko robić, aby te osoby chętne mogły w sposób bezproblemowy te dokumenty aplikacyjne złożyć. W dalszych działaniach już po zakończeniu pierwszej tury rekrutacji, a tak jak słyszeliśmy, będą 3 tury rekrutacji, wszelkie działania te szkoleniowe będą się odbywać właśnie w tym miejscu, bo też do tego celu między innymi to miejsce zostało przystosowane. Mamy tutaj takie dwie sale szkoleniowe, to jest jedna duża sala szkoleniowa, ona się dzieli za moimi tutaj plecami, jest przegroda, będzie, tam jest kolejna sala i tutaj po prawej stronie jest kolejna sala szkoleniowa dla mniejszych grup, która może służyć właśnie do tego celu.
Bardzo dziękuję. Jeżeli są pytania, ewentualnie setki pewnie później nagramy, ale jeżeli by były pytania takie ogólne, to bardzo proszę. Ja może powiem, może ja zadam pytanie do przedstawiciela firmy, ponieważ ja też już miałem do tej pory kilka pytań, no bo są tam określone wymogi, o których przed chwileczką tutaj pan dyrektor powiedział, że tą grupą, która ma jakby ten preferowany dostęp do tych środków wśród tej grupy osób są jakby kobiety zostały wymienione i też miałem pytania, dlaczego kobiety, a dlaczego nie mężczyźni, z czego to wynika, więc też prosiłbym tutaj o komentarz, bo jeżeli znam uwarunkowania projektowe, no to one właśnie wynikają z regulaminu konkursu, ale czy tak jest, to bardzo bym prosił o odniesienie się do tej części, bo już miałem takie pytania od mężczyzn, którzy pytali, dlaczego mężczyźni nie mogą, a kobiety mogą. Albo miałem pytania od kobiet, dlaczego kobiety są w ten sposób tutaj ujęte w tym projekcie. Proszę bardzo.
Odpowiadając na pytanie, <clears throat> dokładnie pan prezydent ma rację. Tego typu kryteria i założenia są wynikiem założeń dokumentacji konkursowej, w ramach której opracowywaliśmy projekt i aplikowaliśmy o otrzymane środki. Mamy świadomość, ponieważ <clears throat> odbieramy mnóstwo telefonów od potencjalnych uczestników z pytaniami i wiemy, że ten zapis związany z grupą docelową niekoniecznie jest precyzyjny lub łatwy do zrozumienia po pierwszym szczytaniu. Więc postaram się to jeszcze raz przybliżyć, mając nadzieję, że troszeczkę się to rozjaśni. Osobami, które mogą brać udział w projekcie, mogą być osoby, które na pewno muszą mieć status osoby bezrobotnej lub biernej zawodowo i mieć ukończone co najmniej 30 lat w chwili składania formularza rekrutacyjnego i zamieszkiwać na terenie, w tym przypadku gminy miasta Krosno. Tutaj jeszcze zwrócę uwagę, że dodatkowe punkty, które wymusza projekt, a projekt z kolei został uwzględniony w oparciu o regulamin, preferowane będą osoby, które zamieszkują na obszarach rewitalizacyjnych, objętych programem rewitalizacyjnym. Są to 4 obszary. Jest to dzielnica Polanki, dzielnica Śródmieście, osiedle Południe i osiedle Tysiąclecia. Wszystkie te warunki, które przed momentem wymieniłem, są warunkami do spełnienia obligatoryjnie i jako i. I dodatkowo, oprócz tych wspomnianych, każdy z uczestników projektu powinien spełnić dodatkowo co najmniej jeden z dodatkowych warunków, które są określone jako. I tutaj mamy bycie kobietą, Jeden z dodatkowych, mieć ukończone co najmniej 50 lat, bez podziału na płeć, czyli tutaj mamy miejsce chociażby dla mężczyzn.
Czyli rozumiem, że może mężczyzna również aplikować.
Oczywiście, że tak, przy czym mężczyzna, każdy mężczyzna, który musi zamieszkiwać, mieć ukończone 30 lat co najmniej i być osobą bezrobotną lub bierną zawodowo, ma do wyboru o jeden czynnik dodatkowy mniej, czyli nie może sięgnąć po bycie kobietą, ale może sięgnąć po pozostałe, czyli mieć niskie kwalifikacje, być osobą długotrwale bezrobotną. No i do tego to się sprowadza.
Jasne.
Faktycznie kobieta ma o jeden obszar więcej.
No rozumiem, dziękuję bardzo.
Czy w miarę to, co powiedziałem, dla pana prezydenta i dla państwa jest jaśniejsze? Projekt, który jest odpowiedzią na wytyczne i wymogi regulaminu konkursowego, wymusza z kolei na nas, że co najmniej 20 osób z łącznej liczby osób musi być z tego rejonu. Więc to zmierzamy do tego, że nawet w sytuacji, kiedy będziemy mieli inne osoby, których nawet biznesplan może być bardziej wartościowy, będziemy zmuszeni sięgnąć po osoby, co do których mamy twarde wskaźniki w projekcie. Tak, założenia projektu są takie, że każdy uczestnik, niezależnie od tego, w jakiej turze naboru zostanie zakwalifikowany do projektu, będzie objęty wsparciem tym finansowym, pomostowym przez okres 12 miesięcy i każdy z tych uczestników, niezależnie od zakwalifikowania do udziału w projekcie, ma też obowiązek utrzymać tą działalność przez okres 12 miesięcy. Każdorazowo ten okres mierzony jest od chwili zarejestrowania działalności gospodarczej w stosownych urzędach. Z punktu widzenia projektu wymogiem twardym jest utrzymać działalność 12 miesięcy od chwili zarejestrowania. Potem to już jest wolna, swoboda, decyzja uczestnika projektu. Oczywiście mamy nadzieję, że to będzie trwało dłużej, ale jeżeli chodzi o sam udział w projekcie i zobowiązania z tego tytułu, 12 miesięcy zamyka temat. Tak, posiadanie statusu osoby bezrobotnej, i tutaj rozumiemy to dwojako, tak? Osobę bezrobotną, która jest zarejestrowana w Urzędzie Pracy, lub osobę bezrobotną, która stanowi jakby siłę roboczą, wykazuje aktywność w poszukiwaniu pracy, ale nie jest zarejestrowana. Czyli tu mamy dwie jakby opcje, które są jakby przypisane osobie bezrobotnej lub, i tutaj proszę zwrócić uwagę, że osoba może być albo bezrobotną, tak rozumianą jak powiedziałem, lub bierną zawodowo. Osoba bierna zawodowo to jest po prostu osoba, która nie pracuje, nie wykazuje aktywności, po prostu nie jest zarejestrowana, tak?
Nie jest zarejestrowana.
Bo jeżeli jest zarejestrowana i nie pracuje, automatycznie jest osobą bezrobotną, która jest zarejestrowana w Urzędzie Pracy. Tak? Dla nas status, który jest obowiązujący, jest to status obowiązujący na dzień składania formularza rekrutacyjnego i ważne jest tylko, żeby został utrzymany przez cały proces rekrutacji.
Od siebie jeszcze dodam, Szanowni Państwo, że uważamy, że dodatkową argumentacją, która powinna zachęcać do udziału w tym konkretnym projekcie, to jest to, że projekt ten jest skierowany stricte dla osób z obszarów rewitalizowanych MOW Krosno.
Dokładnie.
To jest dodatkowy argument, ponieważ pewnie to też się zaraz ta informacja pojawi. Są też dotacje o tym samym charakterze, ale bardziej otwarte. Zasięg mają terytorialny sprowadzony do całego województwa podkarpackiego, co powoduje, że teoretycznie osoba z tego terenu aplikująca gdzie indziej rywalizuje, można powiedzieć, z uczestnikiem z całego województwa. A tutaj w naszym projekcie grupa docelowa zawężona jest tylko do tych obszarów, czyli mają większą autonomię i szansę pozyskać środki. Formularz rekrutacyjny, który trzeba złożyć, jest to pierwszy etap ubiegania się o udział w projekcie, obejmuje w swoim zakresie tak zwane zagadnienie związane ze skróconym opisem działalności gospodarczej. Tam są skróconej, tak, planowanej działalności gospodarczej przyszłej, więc pomysł i główne założenia czy koncepcja musi być, jest to określone wymogami konkursu, zagadnienia, które powinny być w ramach tego skróconego opisu przedstawione, są zawarte i zasugerowane i podlega to również ocenie na etapie rekrutacji.
Przyszłej.
Musi być, jest to skrócony i bardzo ogólny, bardziej co do koncepcji, założeń głównych, pewnego marketingu i tak dalej. To, co Pani tutaj powiedziała o kalkulacjach, załóżmy prognozach kosztowych, przychodowych, jest to element z kolei kolejnego już etapu dla uczestników, którzy zostaną zakwalifikowani, który trzeba będzie tutaj uzupełnić w ramach tak zwanego biznesplanu. Przy czym tu warto zaznaczyć, że biznesplan będzie tworzony już na etapie udziału w projekcie i będzie tworzony przy wsparciu osób merytorycznie przygotowanych w ramach zaplanowanego szkolenia 60-godzinnego dla każdej grupy szkoleniowej. Celem tego szkolenia jest pozyskanie podstawowej wiedzy z zakresu zakładania oraz prowadzenia działalności gospodarczej, ale też pomocy właśnie w przygotowaniu właściwego biznesplanu.